Cześć, witajcie. Tutaj jak widzicie prezentuję Wam dwie takie makiety. No i pokażę Wam krok po kroku, jak taką wykonać w najbliższych odcinkach. No i to jest taka makieta mała. Tutaj możemy tymi domkami ruszać, one nie są w żaden sposób przyklejone. Natomiast te krzaczki tutaj wszystkie są już przyklejone. Mamy tu też autka, trawę, ulicę. No i znalazło się tu dużo domków. Mamy dwa rodzaje ulicy, dwa rodzaje traw. Ciemniejsza, jaśniejsza, ulica też jest ciemniejsza, jaśniejsza. Teraz w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakich materiałów potrzebujecie, żeby wykonać coś takiego. A więc po pierwsze, do budowy takiej makiety potrzebujemy podstawy, czyli płyty pilśniowej. Kupiłem ją w Castoramie. Jest ona cienka i łatwo się ją przenosi. Na nią nakleimy oczywiście trawę wikolem. A tutaj mamy taką trawę w rolce, której też będziemy potrzebować. Jest to odcień w miarę jasny. Taką trawę możecie bez problemu kupić. Dalej, tak jak w kolejnym odcinku Wam pokazywałem, będę tutaj używać dwóch rodzajów dróg. Taka szeroka, główna i takie dwie wiejskie, identyczne. Dalej, żeby to jakoś wyglądało, było więcej zieleni, będą tutaj drzewka. Tutaj mamy dwa takie drzewka. Są one ładne, kolorowe. Dalej, tak jak Wam też pokazywałem, użyję takiego chodnika. W kolejnych odcinkach pokażę Wam krok po kroku od jak nakleić trawę do takich pięknych drzewek i dekoracji oraz przez sklejenie jednego budynku, jak możemy ubogacić coś takiego. Żegnam Was.